Witamy wszystkich serdecznie w kolejnej części Rap Unboxing TV. Dziś pokażemy Wam płytę, na którą czekaliśmy dosyć długo. Myślę, że nie tylko my. Jest to kolejny legalny krążek ekipy Rasmentalism. Wyszli coś zjeść. Płyta miała premierę dzisiaj, czyli w poniedziałek 13 kwietnia 2015 roku nakładem Asfalt Records. No i co? Jesteśmy w posiadaniu edycji limitowanej tego krążka, która wyszła w 2000 sztuk, była dostępna jedynie w preorderze. Co wchodzi w skład edycji limitowanej? Więc tak, mamy pakiet fajnych naklejek od asfaltu. Wyszli coś zjeść, food truck. No i właściwa zawartość paku, czyli płyta Rasmentalism, Wyszli coś zjeść oraz limitowany singiel dostępny tylko w preorderze. Przyjrzyjmy się, jak płyta wygląda w środku. Płyta jest zafoliowana. Zrywamy folię. Jak widzimy, jest to taki fajnie wydany digipack, matowy papier. W środku mamy dosłownie jedno zdanie od Menta XXL. Żeby ten rap nam się nigdy nie znudził wszystkim. Możemy sobie wszyscy tego życzyć. Bardzo fajna grafika. Tu mamy takie świecące elementy. Te łańcuchy to jest nawiązanie do poprzedniego albumu Za Młodzina Heroda. Tam też były takie elementy. Zresztą poprzednią okładkę również wykonał Grzegorz Forn-Piwnicki. Raz dziękuję Ewie, płytę dedykuję Kubie i Tymkowi, nie martwcie się niczym. Nie słuchajcie przed 2031. No nie wiem jak wy, ale nasz egzemplarz zaraz ląduje na głośnikach. Bierzemy się za sprawdzanie. Krążek.
W środku jest taki mini plakat, również autorstwa Forina. Mamy to samo co na okładce. Rasmentalism, Food Truck, ment XXL i Ras. W środku nie kto inny jak Tort, chociaż wiele osób, gdy Rasmentalism pokazało okładkę przed premierą, dopatrywało się podobieństwa do Putina. Jak widzimy, podobieństwo jest uderzające. Wyszli coś zjeść. Warto nadmienić, iż panowie będą promowali swój album dokładnie za tydzień, w poniedziałek pod Pałacem Kultury. Będzie można sobie zjeść raz burgera i Mendy Doga, zbić piątkę, podpisać płyty. Również będzie taki food truck specjalny, także jest to fajne działanie promocyjne, spójne z warstwą graficzną tego albumu. Papier kredowy, elegancki plakacik. Mamy tył. Na albumie znalazło się 14 kawałków. Gościnnie pojawili się Quebonafide, Sokół, Thompson z ekipy Afromental, Klaudia Szafrańska znana z bardzo fajnego zespołu Xanax, Dwa Sławy, The Voices, Sławek Uniatowski, Sarius. To są osoby, które tutaj się pojawiły. Przejdźmy do limitowanego singla, tak jak wspominałem wcześniej, tylko 2000 egzemplarzy. Singiel zafoliowany. Zrywamy folię. Przed sobą mamy limitowany singiel, dołączam do preorderu, tylko 2000 kopii. Okładka, te wytarcia stylizowane na taką podniszczoną okładkę. Bardzo fajnie to wygląda. Stylistyka okładki, to zdjęcie nawiązuje do klipu, który promował płytę z dwoma sławami The Voices. Bardzo fajny klip, jak ktoś jeszcze nie widział, polecamy sprawdzenie. Na singlu znalazły się dwa kawałki. Nie jestem raperem, o którym wspominałem wcześniej. Bardzo fajna gratka dla wszelkich DJ, dla twórców blendów. Mamy również kawałek wersji instrumentalnej i wersji a cappella.
Drugim kawałkiem jest również singlowy numer Wyjdziesz na dwór. To był bodajże pierwszy kawałek promowany klipem na featuringu Quebonafide, również instrumental a cappella. Za warstwę graficzną również odpowiedzialny Forin. Zakaz gry w piłkę. No i co? Pokrótce pokazaliśmy, jak wygląda wydawnictwo. Dzisiaj premiera. Nie możemy doczekać się, żeby ten album wylądował u nas na głośnikach. Zaraz bierzemy się za pierwszy odsłuch. Możecie sprawdzić na naszym kanale też unboxing poprzedniej płyty, czyli Za Młodzi na Heroda. Możecie poszukać w naszych filmach na kanale YouTube. Poza tym wiele, wiele innych płyt rapowych polskich i nie tylko. Także jeżeli ktoś jeszcze nie zapoznał się, to zapraszamy do sprawdzenia naszych produkcji. Na dziś to już wszystko. Dziękujemy za oglądanie filmu. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Polubcie też nasz profil na Facebooku, aby być na bieżąco z tym, co robimy, jakie płytki pokazujemy, a pokazujemy nie tylko nowości, ale również starsze płyty, które naszym zdaniem są ciekawie wydane, warte pokazania. Dzięki za oglądanie i do kolejnego razu.